Cześć, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na tag 6 ulubionych szminek. Zostałam zatagowana przez Dieselkę 13, którą serdecznie pozdrawiam. I tak, pierwsze będzie to szminko-błyszczyk z firmy IsaDora w srebrnym opakowaniu, magnetycznie zamykany. Jest taki piękny różowy kolor. Już Wam robię swatcha. Jest to jest to konsystencja żelowa, która łączy w sobie szminkę z błyszczykiem. Już Wam pokazuję. Bardzo fajnie nawilża usta. Po nałożeniu te usta są takie pełne soczystości. Nie podkreśla suchych skórek, nie wysusza ust, nie zbiera się w kącikach. Ja jestem z niej bardzo zadowolona. Wygląda tak, taki piękny, delikatny, różowy kolor. I jest to, jeszcze żebym nie zapomniała, jest to seria Jelly Kiss, odcień Ballerina, numerek 60. To jest właśnie ta szminka, ja ją Wam pokazywałam w ulubieńcach tamtego miesiąca. I kolejne 5, wszystkie będą to szminki firmy MAC. Będą się różnić odcieniem i wykończeniem. Trzy pierwsze jest to wykończenie Creme Sheen. I tak, ja szminki z MAC bardzo lubię. U mnie się sprawdzają, bardzo długo się trzymają na ustach, mają rewelacyjną pigmentację. Jak schodzą, to schodzą równomiernie, nie wałkują się, nie zgromadzą się w kącikach ust, nie wysuszają ust, nie podkreślają suchych skórek. No wiadomo, my nie możemy też oczekiwać tylko od szminki tego, żeby nasze usta pięknie wyglądały po jej nałożeniu. Same też musimy o nie dbać, czyli wiadomo, scrub do ust i balsamy nawilżające. Więc tak jak mówiłam, pierwsze trzy to są pomadki wykończenie Creme Sheen i pierwszy może zaczniemy od wykończenia, nie wykończenia, tylko kolorku Creme de Nude. To jest taki piękny kolor Nude. Jak widzicie, ona tutaj jest u mnie już uszkodzona u samej góry, ale to jest sprawka Weroniczki przed jej wyjazdem. Już tak wygląda, już Wam robię swatcha. Wykończenie Creme Sheen to jest wykończenie kremowe, ale z blaskiem. Nie jest to takie, tak, nie jest ona taka sucha. Już Wam pokazuję. Wygląda tak. Nie wiem, czy, mam nadzieję, że widać. Jest tutaj. Ja uważam, że każda z osób, która wejdzie do Maca i będzie sobie chciała zakupić jakąś szminkę, to na pewno coś dla siebie znajdzie, dlatego że MAC ma tak szeroką gamę kolorystyczną i tyle różnych wykończeń, że każdy tam coś znajdzie. I kolejna jest to Cream Cup. To jest takiego szminka, taki brudny, brudny różowy kolor. To samo wykończenie. Aha, bo jeszcze Wam nie powiedziałam, ta Creme de Nude i ta Creme de Cup, ona w sobie nie ma żadnych, żadnych drobinek, ona jest matowa. Już Wam pokazuję. Wygląda tak. I kolejna, ostatnia już właśnie wykończenie Creme Sheen, będzie to Shy Girl. I ona właśnie w przeciwieństwie do tych dwóch pozostałych ma w sobie drobinki. Ale te drobinki są tak drobno, drobno zmielone, że one są w ogóle niewidoczne po nałożeniu. I jest to taki piękny, brzoskwiniowy kolor. Już Wam robię swatcha. I wygląda tak. Bardzo ładna jest. I ostatnie dwie. Ja sobie tutaj ścieram, żeby te kolory mi się nie wymieszały. I przedostatnia jest to również, tak jak mówiłam, MAC Viva Glam Gaga, wykończenie luster. Jest to edycja limitowana, ja ją kupiłam półtora roku temu, jakoś tak, dokładnie nie pamiętam. Jest to szminka w takim przepięknym różowym kolorze, mocno nasyconym. Wykończenie luster to jest wykończenie takie bardziej błyszczykowe, które po nałożeniu na nasze usta daje efekt takiej gładkości, miękkości. Ja bardzo lubię ten odcień tej szminki, właśnie gdzieś wychodzimy wieczorem na imprezę czy do pubu. Ona tak i te usta wyglądają bardzo sexy. Już Wam robię swatcha.
O, wygląda tak. Bardzo ładny, różowy kolor. Na pewno mocniej napigmentowany niż ta pierwsza, którą Wam pokazywałam, szminka z firmy IsaDora. I ostatnia już szminka, którą Wam pokażę, to będzie wykończenie Frost. I ona się nazywa Pet Me Please. Wykończenie Frost jest to wykończenie metaliczne z połyskiem. Już ją Wam pokazuję. Ona teraz w kamerze będzie wyglądała na taki brąz z popielem, ale ona jak się ją nałoży, ja ją za chwileczkę Wam pokażę, ją jak nałożę na usta, czy nawet teraz na dłoń, to ona wygląda, jakby to był taki beż wymieszany z perłą i ja ją bardzo lubię właśnie w tym okresie, który teraz nadszedł, jesienno-zimowym. No tak się bardzo ładnie mieni. Także to jest ostatnia moja ulubienica. I jeszcze może tylko Wam powiem, że ja nie jestem, znaczy nie jestem fanką, może nie tak. Mam szminki, ale mam dosłownie 7 szminek i to są moje ulubione, które posiadam i które ciągle kupuję. Może kiedyś kupię sobie jakieś inne kolory, inne marki. No niestety akurat w tym filmiku tutaj o 6 moich ulubionych szminkach markami nie zabłysłam, bo tak jak Wam mówiłam, to są moje ulubione szminki, jak one mi się kończą, ja je kupuję, kupuję je ponownie. Dziękuję jeszcze raz Dieselce 13 za zatagowanie i ja taguję dalej. Mam nadzieję, że żadnego niku nie przekręcę, więc tak, taguję Bimaya Style, taguję Bunia Look, taguję Czarna Zonia. Wiem, że ma problemy ze sprzętem, ale jak już będzie miała sprawny aparat, to czekam na jej filmik. Taguję Kate Berry i taguję Madzia, Kate Berry 11 i taguję Madzia Cam. I całą resztę, która by chciała taki filmik nakręcić albo odświeżyć swoje ulubione, 6 swoich ulubionych szminek. Więc ja Was pozdrawiam ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!